Tuż przed powitaniem Nowego Roku lęborska policja otrzymała od komendanta wojewódzkiego w Gdańsku dwa nowe samochody Kia Ceed o pojemności dwóch litrów i mocy silnika stu trzydziestu koni mechanicznych. Nowe nabytki zastąpią wysłużone już polonezy, głównie na terenie Nowej Wsi Lęborskiej oraz Cewic. W związku z powyższym, aby auta poprawnie służyły mieszkańcom powiatu, poświęcono dwuślady.
W zeszłym tygodniu odbyło się święcenie tych dwóch pojazdów z udziałem starosty powiatu lęborskiego oraz przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej Policji, władz samorządowych obydwu gmin.
Podrdzewiałe ze starymi oponami i wnętrzem z ubiegłej epoki auta powoli odchodzą do lamusa. Nowe natomiast posiadają same plusy, z czego są zadowoleni funkcjonariusze.
Samochody te są wyposażone w klimatyzację, również posiadają zamontowany komputer do sprawdzania osób i pojazdów w systemie międzynarodowym, w systemie Schengen. Będą na pewno służyły policjantom do lepszego kontaktu z mieszkańcami terenów gminnych, no i jak również na pewno pomogą w ściganiu przestępców. Policja jest zadowolona, użytkownicy tych samochodów na pewno cieszą się, że mogli przesiąść się z wysłużonych już radiowozów marki Polonez. Jest to na pewno większy komfort pracy.
W pierwszym kwartale roku najprawdopodobniej policja otrzyma jeszcze osiem takich aut.